Halo!
Rozmawiaj ze mną chciałeś.
O kurwa, a gdzie mogę podjechać? Piękny.
Wanila. Jeszcze raz do mnie tak. O, idealnie.
Piękny, cudowny.
Wanila.
Uzasadniają obawę, iż może on stanowić dalsze zagrożenie dla życia i zdrowia innych.
Te, Katarynka!
W dniu 21 lutego 2025 roku oskarżony dopuścił się przestępstwa rabunku na
Nie drzyj się.
I teraz tak.
obiekcie handlowym Ammunition, naruszając tym samym normy prawne, moralne
Sytuacja jest bardzo prosta.
No.
Nagraliśmy Krzyżyka.
oraz zasady współżycia społecznego. W dniu 22 lutego 2025 roku oskarżony dokonał zbrojnego napadu na sklep Weed Shop, posługując się bronią palną klasy pierwszej, na którym nie posiadał
Jak przyznaje się do tego, że chce być korumpem i tak dalej. Nie zmuszaliśmy go do niczego. To było nagranie, rozumiesz, tajne.
No.
wymaganego prawem zezwolenia.
Do tego, że chciał donosić, do tego, że skręcał mołotowy.
Oskarżyciel David Moore, Assistant General Attorney. Oskarżyciel pomocniczy Los Santos Police Department, Raul Lozano, Vanessa Sullivan, Dave Baker, Jeffrey Data 25.02.2025
Jak będziesz tym zainteresowanym, to zadzwoń. Ja mam teraz telefon tu Natana, to nie wiem, komu mam to dać.
No daj, bo my potrzebujemy, żeby ten jemu nie.
rok. Miejsce Stan San Andreas. Dziękuję bardzo.
No to tak. <laughs>
No to No, to połóż na
No.
Akt oskarżenia Biura Prokuratora Generalnego oskarża
Połóż na chwilę.
Ja potrzebuję dosłownie chwili, bo to nagranie jest obecnie w chmurze, więc ja potrzebuję chwili, ja ci to nagranie mogę puścić
Natana Rosso przed sądem stanu San Andreas, urodzonego w Stanach Zjednoczonych Ameryki w stanie San Andreas w mieście Los Santos, o to, że w pełni świadomie działając wspólnie i w porozumieniu.
Powiem ci,
i może delikatnie rzuci to inne światło na tą sprawę.
to ja ci odpowiem inaczej, bo rozmawiałem z Natalem wiele godzin i różne rzeczy, że tak powiem, pokrywają się i tak dalej, ale
Ty jesteś Ferrero czy Rosso? Pokaż dowód.
Mhm.
jeżeli jesteś w stanie jemu pomóc, to to pomoże.
No tak. Jeśli chcecie jakieś informacje odnośnie Krzyżyka, to ja mogę je zeznawać. Bo ja doskonale znam tą personę.
Ale ten materiał dowodowy byłby ważny.
No to będzie. Za 3 minuty.
A poczekaj chwilę.
Możesz się mi wypuścić?
Jeszcze będzie możliwe w dniu dzisiejszym rozprawa.
O, moja esko, o. Weźcie mnie wypuśćcie, jadę na to i pisać do niej.
Spokojnie.
Masz mało czasu.
Dobra, luz. Ogarniemy. No Janek go ogarnie. Janek da radę.
Że będę w stanie panu pomóc.
Raul!
To mi wysłał tak z 6 razy.
Biegnę. Poczekaj, poczekaj.
No.
Zabiorę ci na chwilę telefon.
Dobra,
Muszę tak to zrobić.
Nie.
dobra, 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 dobra.
Zabieram ci telefon. Zaraz wracam, bo ten się będzie dara. Ja go znam tyle lat, to będzie się dar długo.
Hej Raulku, nie daj się!
Idę, idę, idę. Aż mi się przypomniało, jak w sercie jeździliśmy.
I teraz tak. Ja mam 3-minutowe nagranie, które zostało pobrane z szyfrowanej chmury i które obecnie jest i tak zaszyfrowane.
No.
Ja ci tego nie wyślę, tylko ja ci to mogę pokazać. Ty to możesz usłyszeć. Nagranie jest w 100% legitne i nigdy nie zostało, że tak powiem, poddane jakiejkolwiek próbie malwersacji. To jest nagranie, w którym Krzyżyk mówi o swoich planach, o tym, jak rekrutował ludzi do swojej ekipy, o tym, co się działo z Mołotowami. Tam jest też wzmianka o mnie, jak bardzo chciał mi w dupę wejść przez Natana. Potem jednak jak został odpulony przeze mnie, to chciał w dupę wejść Natanowi.
Oho.
Wiesz, ten idiota nam płacił, rozumiesz, za naprawę samochodów. On mi dawał 10 koła na farta, bo powiedział, że jestem fajny.
Ale to słuchaj, to...
Rozumiesz?
A ty nie możesz dać mi samego pliku MP3? Możesz.
No w sumie mogę.
No.
No mogę.
My jesteśmy starzy.
Więc MP3 by wystarczy, ty nie potrzebuję tam wizji z satelity, nie?
To jest tylko i wyłącznie plik MP3. Kliknij, akceptuj. <clears throat>
No, mam.
Akceptuj kliki!
No kliknąłem!
Dobra.
Trwa przesyłanie. To IRDA czy Bluetooth?
To ma 6 giga.
To IRDą idzie.
To nie przykładaj do oka, bo możesz oślepnąć.
Najlepiej jak przesyłałeś sobie z telefonu na telefon i kolega przyszedł i szturchnął cię przez sekundę i poszło.
I cię ktoś szturchnął,
Ty nie chowaj telefonu!
Przecież to już poszło. Ja wam to pokażę spokojnie.
Dobra.
Restauracji.
MP3 jest. 6 giga. A ja mam telefon 12-gigowy, nie?
No to zajebiście.
O Natan! Natan, Natan, nie daj się!
To sobie iClouda kurwa załatw.
Nie daj się! Natan, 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 nie daj się!
Robimy tak, jak będą do mnie strzelać...
Zara biorę polówkę, będę je z wydechu!
Kurwa!
No, także miłego seansu życzę.
I właśnie mi całą szybę opluł.
A! Ja poczekam.
Chcesz czekać tutaj?
Tak.
To ja ci zadzwonię, jak coś, jak będzie tego rozprawa.
No to weź go tu, kurwa.
No nie mogę go wziąć tu.
Dobrze, poczekam.
Czemu?
No bo mnie za jaja.
Zara tą komendę w
Uspokój się.
RPG za w dach i chuj.
Dobra.
<laughs> No i chuj.
Oglądamy.
No i ja się teraz się pytam, na kogo miała być zasadzka, kto miał być grubą rybą, którą miałeś wystawić, żeby dostać się przed Akademią Policyjną do policji. Bo ja o tym wiem, że i ty o tym wiesz, że tak było. Jak se rekrutowałeś byle jakich ludzi do tego.
Tak, no od samego początku miałem iść do policji. I zanim jeszcze cokolwiek zacząłem robić, to tak, chciałem się wpierdolić na jakąś grubą rybę. Oj, sorry.
O kogo ci chodziło?
O, jakąś grubą rybę znaleźć.
A ja wiem, że ty miałeś konkret.
Żeby się...
Debilu, rozumiesz, ja naprawdę o tobie wiem. Od 2 tygodni śledzę każdy twój krok w tym mieście. Ty myślisz, że co? Że mi cię porwaliśmy, bo nam się tak podoba?
No.
W ogóle broń, no kurwa, taka prawda, kurwa.
Ale jesteś psem, stary, jesteś psem.
No wiem, że jestem psem.
Napij mnie do przestępców. Chciałeś porwać policjanta tylko dlatego, że mnie wysłał na...
Strzelałeś, kurwa, na restauracji!
No
Za 10
No.
strzelałem, kurwa.
miesięcy chciałeś od Foxa.
To jest nagranie MP3. Nie z obrazem.
Nie wiedziałem za co, po prostu powiedziałeś mi, że coś kurwa zrobił kurwa nie tak, bo nawet nie wiedziałem, że to było 10 miesięcy.
Z obrazem jest dla was.
Po prostu kurwa, mówiłeś, że ci coś zrobił i że ma jakiś kurwa problem. Chciałem ci pomóc. I to, że kurwa jestem w policji i że strzelałem i mam broń i chuje muje kurwa, to nie znaczy, że się kurwa tej broni sam nie boję, kurwa.
Bardzo pochlebiam cel donate'a, który ma ustawiony Patryk. Bardzo ładny jest. Bardzo dobre.
Wczoraj postrzeliłem kurwa przestępcę, co mnie kurwa nożem dziabnął, kurwa. To siedziałem nad nim kurwa, od razu jego kurwa tamowałem i ryczałem nad nim kurwa. Kierując jeszcze trzymając rękę kurwa na jego klatce kurwa.
Nikt nic ten.
No nikt nie... Wypytywali cię, czy nie?
No wypytywali.
No właśnie,
No to dobra, no to jak
No.
no to o tym mówię.
o to chodzi, maglowanie, no dobra, no to pojęcia nie znam akurat.
No tak, no. No tak, no. Pamiętasz, jak przez przypadek zadzwonione zostało do ciebie jak...
Tak.
Gdzie byłeś wtedy?
O Jezu, to nie wiem nawet, bo
Przy
No.
zadzwoniłem się, odzwoniłem później.
kardilerze. Nie, przy kardilerze byłeś, jak do mnie odzwaniałeś. Między kardilerem a Ammunition, a budową.
No.
A ja stałem za tobą autem z kardilera.
Możliwe. Chcesz gadać? To zaczynam gadać.
No.
No, w końcu. Gratulacje.
Jankowi, że gadałem, że chcę się, że wykażę się. Prędzej czy później, że będę chciał to odrobić. Będę waszą wtyką dla policji, jak mi się dacie wykazać.
Jeżeli ty stąd wyjdziesz, ja jutro nie wyjdę na miasto już.
No.
Wyjdziesz,
Pozdro. Nie, bo później ją ściągnął jak taki debil. Raul!
Idę do niego.
Janek, trzymam się rury, mówię do ciebie, słyszysz mnie?
Puść tą rurę, kurwa, co ona ci zrobiła?
Janek, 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 oni mnie tutaj głodem biorą, ja już się do wszystkiego przyznaję, Janek, oni mnie głodzą.
Puść tą rurę! Dobrze, zapisałem to.
Głodzą mnie. Po 5 godzinach ja dopiero dostałem jedną kajzerkę.
Dzień dobry.
Ja mam nadwagę.
Mocne, co?
Mocne.
No. Druga sprawa. Natan to mój syn. Dlaczego ja nie zostałem poinformowany, że on jest zatrzymanym?
Bo powiedział to dopiero przy sądzie głównym.
No, dlatego proszę mnie wpuścić do syna.
No ale widzenie to przed rozprawą. Jeszcze nie ma.
Proszę mnie przeszukać.
Janek.
Ja muszę się z nim spotkać. Muszę zobaczyć ten ryj krzywy.
No, to poczekaj jeszcze 5 minut na dokument i zaraz zejdziesz.
Ale co, będzie rozprawa, czy co będzie w końcu?
No będzie rozprawa, ale on daje, teraz nagle mamy nagrania, wszystko i zaraz będzie inaczej sprawa wyglądać. Daj 5 minut.
Czyli może nie być rozprawa.
Będzie rozprawa, ale będzie rozprawa, szybka rozprawa.
Co znaczy szybka rozprawa? Gdzie będzie ta rozprawa?
Szybka to była twoja matka, puśćcie mnie do ojca, proszę was.
Dam ci, wszystko ci powiem.
Dobra.
Tato!
Nie ci tego ryja.
Mam do ciebie numer. Mówiłem ci, że ten zadzwonię do ciebie, nie? I powiem gdzie i co i o której.
Ta. Tara.
No, pasuje. A, ubierz się ty, Janek.
No.
Czy ty przyjechałeś jego samochodem?
Przecież to mój.
No, jak twój.
Czy to moje samochód?
A dobra, to on tobie za... nieważne. Ubierz się, bo będziesz jego świadek pewnie.
To kamzę czwórkę?
Piątkę. A skąd masz czwórkę?
W lesie znalazłem.
Aha. <laughs> To pozostałości po biurze szeryfa?
Nie wiem. Ale leżała w lesie.
Aha, i pewnie pompa ta, dwulufowa.
Nie RPG.
No.
Czekaj.
JP na 23%. Powtarzam hasło JP 23%.
<clears throat> To jest taki debil. No co tam, piękny, co tam?
Chodź, ja odholuję to.
No, pogadali. Aha, jak wuja dzwoni, to powiem ci szczerze, może będzie wie.
Ja odholuję to gówno jeszcze, o. Bo i tak muszę tylko shita odholować.
No.
Wuja został Alfonsem.
Kurwa,
Wuja został Alfonsem i teraz wypożycza
I wuja dowozi.
Kurwa. Trzecie, wypierdalaj.
O ku... A męskie chociaż?
Nie, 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 nie. To nie męskie. Ciebie nie dowożę, tak?
A, okej, czyli żeńskie.
Chyba chcesz, chyba że chcesz, to wuja dowiezie wuja.
<laughs> Wuja, słuchaj, mamy kłopoty.
Dobra, gdzie jesteś? Ja po ciebie podjadę. Ty się bójnie ze mną na robotę i wszystko omówimy.
Jak na robotę, ku...
No bo wuja jest Alfonsem, mówiłem ci.
Słuchaj, wuja, ja jestem u nas.
Chcesz się przekonać. Chcesz się przekonać.
U nas jestem, wiesz gdzie?
Ja wiem gdzie.
No to tu będę, przed bramą będę stał.
I pojedzie ze mną na robotkę.
No pojadę stąd na robotkę, no.
Dobra, rzuć mi GPS-a, bo tych miejscówek waszych to wiesz jak jest, nie?
To wuja, to widzimy się, rozumiesz, na stacji paliw obok lotniska przy Sandy, dobra?
O, dobra, dobra.
Zara będę.
Dobra.
No nara. Wuja, to ty chcesz kurwa wziąć?
A ty jak myślisz? Trzeba być incognito. Siadaj do wuja. Siadaj do wuja.
Wuja, to trzeba gdzieś schować to. Poczekaj, wuja, poczekaj, poczekaj. <clears throat> Kurwa, Janek jak schowa, to nie ma chuj, co? I co wuja chcesz zrobić?
Dziewczynę odbieram z roboty.
Dziewczynę odbierasz z roboty.
No zaraz zobaczysz, no. Wuja musi trochę zarobić, wiesz.
Czy ja mam założyć maskę?
Szef nie musisz, no chyba że chciałbyś trochę podupczyć po incognito, to wtedy możesz.
<laughs> No.
Ej, słuchaj, bo ja mam takie pytanko, nie?
No.
Jakby szef chciał sobie zamówić tak zwaną, nie?
No, przyjedzie Liamek, spokojnie.
No, ja bym tego Liamka wpakował i powiedział, przyjechał.
No, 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 no.
No. To może tak zrobimy, co?
No co? A czemu nie?
Dobra.
Nie ma problemu.
Dobra, to teraz tak po cichutku mów mi tutaj, o co ci chodzi. Co się stało? Co się wydarzyło?
Natan poszedł oddać się policji, a przecież za psa.
Głupi.
No no głupi, no wczoraj zrobili na zasadzkę, zrobili jakiś fejkowy konwój, w ogóle pojebana akcja. Ja z rakietnicą stałem na bloku.
O. To ty też nie mądry.
<laughs>
<laughs> To może ja ciebie będę do tych klientów dowoził, co?
Ja powiem tak, ja chciałem tylko i wyłącznie wyjechać pojazd, w którym byłyby tak zwane papiery. Ale mamy XXI wiek, przecież to wszystko jest w komputerach.
A i co z nim teraz?
No on tam od 5 godzin próbuje im wytłumaczyć, że ten chłop, którego nie był taki czysty, jak mi się wydaje. Ja dałem nagranie na tego chłopa. I no kurwa, zobaczymy, no ma mieć za 10 minut rozprawę ogólnie, nie? Ekspresową jakąś.
To może wuja pójdzie na rozprawę.
No kurwa, ja bym mógł iść na rozprawę.
No ja myślę, że ta rozprawa by się nie odbyła.
Czemu?
Bo wuja by się zdenerwował.
No ale to nie ma czym, oni są bardzo mili. A wuja, a powiedz mi, ty jedziesz po dziewczynę odebrać ją z pracy, tak?
Tak, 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 no. A co?
A, że tak powiem, a jaką pracę wykonuje?
No, robótka ręczna. Zależy, co byś chciał, tak?
Boże, kochany.
Dziarganie na drutach.
Aha.
Co byś jeszcze chciał?
Automat z kulami zrobi, z lodami.
O jest! Ice creamy takie wykręcają, że daj spokój.
No dobra, no dobra, no dobra.
O.
O kur...
Spokojnie, spokojnie. Halo, dawaj, wsiadaj, nie ma czasu, wuja.
Co jest?
Dawaj, widzisz? Opie.
Nowy skrypt na 7-7, co jest?
Wsiadaj, wsiadaj, nie bój się. A ty się żeś zawstydził, czy co?
Dawno tak pięknej kobiety nie widziałem.
A no? No widzisz, no wuja z brzydkim nie jeździ, tak?
Kurwa. Co jest ty?
Mówiłem ci, że wuja został Alfonsem, nie chciałeś mi wierzyć, tak?
Wuja, i to se tak zarabiasz normalnie, tak o?
No normalnie, jak chcesz, to mogę cię wkręcić w robotę, tak?
No kurwa, ja chcę!
Poczekaj, musisz zobaczyć, jak tu się to wszystko, wiesz, to jest niebezpieczna robota, łopie.
Czemu?
No wiesz, a jak będzie klient niezadowolony
No.
i cię zaatakuje, nie daj Boże.
O kurwa, to trzeba będzie go wtedy od...
No właśnie, na robocie. Ona ma koleżankę, one się kumają, wiesz, zmieniają się, człowieku, ja nie mogę zajechać, wiesz. To nie lijamek.
I co następne?
No, halo, dawaj, kurwa, tu do wuji. Chodź, dobra.
Co? Co to się Wuja, ty jesteś Alfonsem!
No, mówiłem ci, kurwa, nie chciałeś mi wierzyć.
Czyli no, wymiana na lepszy towar, rozumiem. Jak najbardziej.
Dokładnie.
Baterie się skończyły, trzeba naładować. Bo są po ładowaniu.
No, o Jezu. One tak już naładowane, że już bardziej nie można.
Na wuja tego. A w ogóle to...
Tego.
A jakby cię oszukały?
Nie oszukają mnie.
Czemu?
No bo ja by je tak ogarnął, żeby nie dały rady mnie oszukać.
Dobra.
A jakby mnie oszukały, to by wuja chemikalia ogarnął, już by nie było co go ogarniać.
Dobra. Bardzo fajnie.
Podoba ci się moja robota?
No zajebista.
Janek chce być Alfonsem.
Szefie, bo...
Znowu ty.
Liamek nie płaci za dziewczyny, szefie.
Liamek nie płaci za dziewczyny. A po co? A co on chce robić z dziewczynami z jednym jajem?
Jak ma mi to oszczędzić jajeczko, to ja zapłacę.
Liamek, słuchaj. Są dwie opcje. Albo tysiaczek. Widzisz tego po mojej lewej?
Widzę, wuja.
Ho.
Lewej, lewa.
wuja,
Albo lewej, no, Widzę, ta moja lewa, widzę.
mojej lewej. Moja prawa.
Oj, teraz to mu zamieszał szef.
Zmieniam jednak, no. Jednak zmieniam. Albo 2000.
O!
Albo on się ma, albo ma pojawić się uśmiech na jego twarzy.
O!
O!
Pojawi się. Gwarantuję.
Będzie laseczka.
I to ten debil pojechał?
Ja nie wiem.
Po pieniądze, ma 3
On 2000 nie ma przy sobie?
Przecież on tu ma bankomat.
O, że kiedyś mi taki kolega powiedział, że każdy porządny mężczyzna musi mieć 1000 w portfelu chociażby.
O! Widzicie?
Prawda.
On ma bardzo, bardzo dobry
Wuja ma 6.
<laughs> Bardzo dobry.
A ja mam 11.
Ci ludzie się znają i wiedzą.
Dokładnie.
Poczekaj, ja coś zweryfikuję.
Aha.
Zaraz zobaczymy, czy jesteś dobry człowiek.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Dobra, jest dobry człowiek.
<laughs> A co ty myślisz? Wuja. Wuja. Aha.
Jakby...
Minuta.
Proszę bardzo, zdążyłem.
Tak nie jeździć, już raz musieliśmy oddać jednemu za płot.
Co?
Ale płakał za ten płot, ja jak płakał.
Który tamten?
No.
2 daje 3, oczywiście, żeby pierwszy był zadowolony.
Ty go poznałeś?
No pewnie, że tak.
Głośniej.
To jest mój bardzo szanujący się kolega.
Tego informatyka znasz?
No oczywiście, że tak.
Świętku, czy ty wziąłeś moją klamkę ze schowka?
Wszystkie wziąłem.
Aha. No to jakbyś dał.
Jak za darmo, to wziąłem. Halo!
Rozmawiaj ze mną chciałeś.
O kurwa, a gdzie mogę podjechać? Piękne.
Wanila. Jeszcze raz do mnie tak. O, idealnie.
Piękny, cudowny.
Widzę, że ja ci się znudziły.
Nie! Będzie problem.
Neczko, może ty dla wujka potańczysz?
No.
Dla szefa niespodziankę chciałem zrobić.
Wuja se pamiątkę nagrał.
Czego chciałeś?
Szefie, bo jest problem. O! Mamy dwie osoby zatrzymane, z czego jedna prawdopodobnie idzie na rozstrzelanie.
No smaczne, smaczne.
Kurwa.
Kurwa, weź normalne cygara, palanie te śmieci palisz, zawsze ci mówię.
Co mówisz?
Że mamy dwie osoby zatrzymane przez Los Santos Police Department.
Nie do końca.
I jedna. Dwie.
Nie do końca.
Czemu?
No bo jeden był debilem i sam się tam pewnie...
No w sumie to prawda.
No właśnie.
No i co ty chcesz od nas?
No może jakieś porady.
Komendę powietrze.
O. Miku, miku.
Tylko że widzicie, my mamy wspólnego wroga.
Kogo?
Jakiego?
Raul Danzano.
To nie jest wróg, on mnie tylko kurwa.
Ale on bardzo brzydkie rzeczy o was mówił Natanowi.
Wiem. Podsłuch.
Jak połowa tego miasta.
Liamek też dzisiaj na szefa złe rzeczy gadał.
Oj, Liamek mówił brzydko dzisiaj na szefa.
No to prawda.
No to zamiast odcinać, to zgwałcę go nożem w dupę.
O!
<laughs>
Dobra,
Będzie mu się lepiej srało.
ten Raul cały, jak go spotkasz, to możesz mu powiedzieć, <laughs> że ja nie tylko w busie jej słyszałem, ale później też. I żeby telefon sobie wymienił.
A powracając do tego Raula, co ty byś od nas chciał?
No właśnie tak szczerze to już sam powoli nie wiem, bo ja już się powoli zaczynam gubić. Jedziemy przez miasto, jesteśmy deptani. Idziemy na komendę, okazuje się, że mamy 5 miesięcy do odsiedzenia. Odsiadujemy, okazuje się, że jest list gończy za nami. O co tu chodzi? Co tu się za...
Ktoś miesza.
No ale pytanie kto i dlaczego to jest Raul?
Czy ty... A Janeczko, mówiłeś, że nie możecie sobie pozbierać myśli, tak?
Co to znaczy?
To wejdź sobie za kotarkę, weź sobie taniec i pozbieraj sobie myśli może.
Idź się odpręż.
Szefie.
To ja idę za kotarkę, tak.
Weźcie go za... I kolega niech też się odpręży. Na wasz koszt.
Tak, halo?
Jasne.
Jedziecie?
I on już jest na miejscu.
Tak. Aha, no i to nie poczekał na nas, czy co? Gdzie on jest?
Nie, jest na miejscu, oni już go tam zgarnęli.
Dobra, to my już wchodzimy. Dobra, to już wchodzimy.
Dobra. Dzień dobry, pani Ciąg.
Dzień dobry.
Co ty kur... A, bo to...
Adre? Z tym rautem?
Czekaj.
Ja brzydszą.
Rozsiadł się, kurwa, i myśli, że my będziemy mu wybierać.
To chodźmy, bo to tam już jest nerwowo się robi.
Chodź.
Chodź tu, chodź tu.
Cofnij się, gdzie ty to ty myślisz? Ja na kamerach patrzę, weź se, wybierz, co ty myślisz, że my ci dziewczynę będziemy wybierać?
Ale ja nie mam tyle pieniędzy przy sobie.
Stój, stój.
Ja ci mogę pożyczyć.
Ja też nie.
A ja nie chcę pożyczać.
Ja ci pożyczę, jak nie masz swoich.
Wuja ci postawi, masz farta.
Zawsze.
Wuja jest super gość.
Kurwa, wuja, ty to pierdolisz zawsze.
Biorę najpiękniejszą.
Niech stracę. O tak.
O kur...
Ojo.
Let's go, malenia. Znaczy Oh yeah.
Ja pierdolę. No dobra.
Ja nie wiedział, że ty w takich gustujesz.
Ja wziąłem zawsze najpiękniejsze, wybieram, tak? Zawsze.
Szefie. Janeczek się zakochał.
Nieprawda.
Antonio?
Zakochać się, piękna miłość, choć tragiczna. <laughs> Jakbyś kupował używany Thermomix.
Co, lepiej się myśli już?
Dobra. Czego ty ode mnie chcesz? Już doszedłeś do wniosku?
No tak szczerze to... No to jest chyba sytuacja bez wyjścia. No czekaliśmy, że tak powiem...
Janeczku.
No.
Janeczku, ja mam pewien plan. Masz znajomości na mieście, czy nie?
No mam.
To ja ci dam taką małą podpowiedź, nie? Masz jakiegoś dobrego kamerzystę.
Kamerzystę. No znalazłby się, no.
Wyobraź sobie, że nagle pięciu zamaskowanych gości porywa pewnych funkcjonariuszy. Nagrywa taki materiał, który wypuszczony jest na miasto.
No.
No i dodaj sobie 3 kropki. Nie dajcie sobie wejść na łeb, co ja mam ci kurwa odpowiadać.
Ty jesteś świeży w tym mieście?
No jakby nie patrzeć, to trochę tak.
Ale myślałem, że doświadczony. To wychodzi, że ciebie taka ci...
A panowie, oni wczoraj od takie gówno,
Ty będziesz znowu nam tu płakał?
że już prawie nas złapali, ale kurwa, byliśmy sprytniejsi.
To mi się bardziej podoba niż stanie i słuchanie jakiegoś siwiejącego okularnika.
Ej, to jest tylko i wyłącznie pasemka, tak?
Czy ja ci przeszkadzałem?
Pasemka, jeszcze pedarasta. Cudownie.
Przychodzisz tu, mówisz, mówisz, ty działaj, a nie stoisz i gadasz.
No to Tylko jest jeden problem, że to połowa ekipy już jest zamknięta.
Jaki masz problem?
No to trzeba importować nowych.
O jest.
Czego nie rozumiesz?
O Jezu, no to myślisz, że my ci damy naszych ludzi?
Zabiją ci ludzi? Meksyk, Kolumbia, Portugalia. Wiesz, kurwa, dasz takiemu jakieś drobne.
Możemy. Diego! Diego!
Czego?
Ile kosztują nasi ludzie?
Zależy, czy były wojskowy, były policjant, czy zwykły cywil.
Wojskowy.
Wojskowy?
Bo ja kiedyś był w wojsku.
O!
Tak, idzie, ale...
<laughs>
Bo żeś kurna zaczął ćpać to, co mieliście skonfiskować.
No, trzeba było spróbować.
A myślisz, że skąd mam kurwa? A o czym rozmawialiśmy?
No ile kosztuje taki człowiek?
Ale dlaczego? Do podłożenia? Żeby wynająć go, żeby kogoś
Żeby pomógł nam porwać.
Żeby pomógł porwać. Jeżeli chcesz komandosa, przynajmniej 400 tysięcy.
Ile?
400! Chociaż 400, no nie 400, bo to 100, ale jeszcze muszę mu ogarnąć broń.
Ale wyposażasz go ty.
No właśnie, broń, amunicja, samochód. On sam pracować nie będzie. Bo po co ryzykować, tak? Więcej osób, no to już ci bańka wychodzi.
Pisicela, co to było za WMG na odcinku najnowszym?
Nie wiem, bo nie oglądam ich. A dziękuję za trójeczkę.
O kurwa.
Dobrze, to, że tak powiem, my se poradzimy.
Widzisz, pieniądz przemówił.
No, powiedzmy, że pieniądz przemówił.
Brawo, Janeczku, brawo.
My ogarniemy, szefie. To szef niech się bawi.
Jak wuja ogarnia, to ty nie ogarniasz.
Ogarnę. Do widzenia.